Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy odmienił się, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawmy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlęk, zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie. Ta scena przemienienia bardzo intrygowała teologów od samych początków. Pojawiały się różne interpretacje tej sceny. Taka najstarsza i najbardziej klasyczna jest taka, że y, oczywiście Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiają z Jezusem, to przedstawiciele prawa i proroków. Oni wskazują na to, że całe prawo, czyli pięcioksiąg, który przypisywano Mojżeszowi, i wszyscy prorocy zapowiadali właśnie takiego Chrystusa i w nim wypełnia się całe prawo. Dla uczniów to ewidentny znak, że za nim mają podążać. Nie tylko słyszą głos, to jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie, ale całe prawo i prorocy, cały Stary Testament, który znali i czytali, wskazują właśnie na Niego, na Jezusa. Miało to ich też umocnić, gdy przyjdzie moment Jego śmierci i zwątpienia. Ale jest jeszcze inna interpretacja, Ojcowie zastanawiali się właśnie, dlaczego Mojżesz i Eliasz tam pojawiają się w tej scenie. I w tej interpretacji niektórzy zwracają uwagę, że zarówno Mojżesz, jak i Eliasz bardzo pragnęli ujrzeć Boga i nie było im to dane. Może myślimy, że Mojżesz widział Boga, bo przecież rozmawiał z Bogiem w krzewie gorejącym, ale jak przyjrzymy się tej scenie, to tam jest mowa i o aniele, i o tym, żeby Mojżesz zasłonił swoją twarz, a poza tym widział tylko krzew, który płonął i nie spłonął. Jest moment, kiedy już Mojżesz jest na pustyni, bardzo pragnie ujrzeć oblicze Boga i mówi: ukaż mi swoją twarz. I wówczas słyszy słowa: nie ujrzysz mojej twarzy, bo kto zobaczy Boga, musi umrzeć. I pojawił się nawet taki dogmat w Starym Testamencie, że każdy, kto zobaczy Boga, musi umrzeć. To samo przydarzyło się Eliaszowi. Eliasz też bardzo pragnął zobaczyć Boga i odkrył Jego obecność w jakimś wietrze na górze, ale też padł na twarz, bał się ujrzeć Boga i nie ujrzał Boga. Można powiedzieć, nikt z bohaterów Starego Testamentu nie ujrzał Boga. I ta scena przemienienia właśnie ukazuje Mojżesza, jak i Eliasza, tych, którzy pragnęli poznać Boga, pragnęli ujrzeć Boga i Go nie ujrzeli, jak teraz wpatrują się w Jego oblicze. I słychać ten głos: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Z tą interpretacją y, związana jest jeszcze inna myśl, ponieważ nie chodzi o to, że Bóg ma jakąś twarz, czy że zobaczyli brodę, oczy Jezusa i ujrzeli Boga, którego nie widzieli w Starym Testamencie. Ale tutaj ojcowie Kościoła dodają jeszcze jeden bardzo ciekawy wątek. Stary Testament oglądał Boga jak gdyby w zwierciadle, albo jak mówi list do Hebrajczyków, był to cień przyszłej rzeczywistości. Ani Eliasz, ani Mojżesz, ani żaden z proroków Starego Testamentu nie poznali do końca Boga. To był pewien cień, a wypełnienie jest dopiero w Nowym Testamencie. I wiemy, że w Starym Testamencie powstały różnego rodzaju prawa, które wręcz stały się prawami boskimi, ale Jezus wyjaśnia te prawa. Ten głos, to jest mój Syn, Jego słuchajcie, to przyglądając się wypowiedziom Jezusa, przyglądając się Jego współczuciu, Jego łagodności i delikatności, odkrywacie prawdziwego Boga. I bardzo często jest On zupełnie inny niż ten ze Starego Testamentu. Oczywiście to jest ten sam Bóg. Natomiast często na YouTubie czy na TikToku gdzieś pojawiają się jacyś tacy znawcy Pisma Świętego, wyciągają jakieś fragmenty ze Starego Testamentu i mówią: o, patrzcie, jaki śmieszny jest wasz Bóg. No bo gdzieś wyciągają scenę, gdzie, gdzie tam Bóg kazał zabić jakichś Amalekitów, Jebuzytów czy kogoś tam. To jest Bóg wasz, w którego wy wierzycie. No i właśnie ojcowie Kościoła rozumieli to w zupełnie inny sposób. Skoro to był cień i zapowiedź e, prawdziwego Boga, to można powiedzieć, że zarówno Mojżesz, jak i Eliasz, jak i każdy z autorów Starego Testamentu mówili o Bogu tak, jak go rozumieli na pewnym etapie. I to prawda, że dobre są prawa, nie zabijaj, nie kradnij, nie kłam, nie cudzołóż. Są to dobre prawa, ale zaraz dopowiadali, ale jeśli przekroczysz które z tych przykazań, stanie ci się coś złego. Albo kto tak zgrzeszy, musi umrzeć. A Jezus pokazuje, że to nieprawda. Też mówi takie słowa: uważaj, nie grzesz, żeby ci się coś złego nie stało. Ale kiedy widzi człowieka pobitego, kiedy widzi człowieka grzesznego, kiedy widzi człowieka płaczącego, podnosi go, wzrusza się. Mówi do kobiety cudzołożnej: niewiasto, nikt cię nie potępił, ja ciebie nie potępiam. To jest oblicze prawdziwego Boga. I w tym sensie Stary Testament nie znał takiego Boga, albo widział go jak gdyby w jakimś zwierciadle, widział go z daleka. Pragnienie poznania Boga, ujrzenia Boga przez Eliasza i przez Mojżesza dokonuje się właśnie w tej scenie przemienienia. Tutaj widzą oblicze prawdziwego Boga, Boga delikatnego, Boga miłosiernego, Boga, który nie chce śmierci grzesznika, ale aby się nawrócił i żył. W tym sensie Mojżesz i Eliasz ujrzeli oblicze prawdziwego Boga w każdym geście, w każdym słowie, które wypowiedział Jezus. Jest jeszcze jeden e, mój ulubiony teolog z trzeciego wieku, e, Orygenes, który mówi, że to samo, co groziło Eliaszowi i Mojżeszowi, pewne nieporozumienie w rozumieniu Boga, może grozić każdemu chrześcijaninowi. On mówi tak, on założył szkołę w Aleksandrii, prowadził wykłady, chciał kształcić chrześcijan po chrzcie, żeby wzrastali w zrozumieniu tajemnicy Boga, ale w pewnym momencie złapał się, kiedy słyszał pytania swoich uczniów i mówi: są tacy wśród nas chrześcijanie, którzy może mają jakiś prawdziwy obraz Boga, to znaczy, że Bóg jest stworzycielem, że Bóg jest Panem, ale kiedy słyszę ich pytania, kiedy opowiadają mi o tym Bogu, to widzę, że mają taki obraz Boga, jakiego ja nie przypisałbym nawet najgorszemu zbrodniarzowi. I co gorsza, wyciągają ten obraz z Pisma Świętego. Właśnie chwytając się jakiejś wypowiedzi, tworzą sobie sami Zły obraz Boga na podstawie Pisma Świętego. I mówi, jest tak dlatego, że czytają Pismo Święte zgodnie z literą, a nie z duchem, w którym zostało ono napisane. Szukają litery prawa, a nie ducha. I odnosząc się właśnie do tej sceny przemienienia, interpretuje ją Orygenes w sposób alegoryczny i mówi tak. Co to są szaty Jezusa, które tutaj jaśniały? Można powiedzieć, że Jezusa, jakiego znamy, to znamy go z Ewangelii i z Pisma Apostołów. Szaty Jezusa, mówi Orygenes, to są Ewangelie i Pisma Apostołów. W nie dzisiaj ubrany jest Chrystus. No bo nie mamy bezpośredniego do, do wglądu w życie Jezusa, ale Ewangelie i Pisma w jakiś sposób nam go przedstawiają. I można te pisma czytać właśnie w taki sposób, że te szaty są normalne, zwyczajne, ale mogą one jaśnieć tak jak w dzisiejszej scenie, mogą wskazywać na coś więcej. Czyli można uczyć się nawet Pisma Świętego na pamięć, można robić sobie zawody, zwłaszcza w Wielkim Poście przeczytam całe Pismo Święte, ale można nic z tego nie zrozumieć, a nawet stworzyć sobie na podstawie tego Pisma bardzo zły obraz Boga. I dodaje Orygenes, trzeba więc, tak jak ci uczniowie, przed którymi Jezus się objawił, wchodzić na górę. Krok po kroku odkrywać zgodnie z duchem prawdziwe oblicze Chrystusa. To znaczy nie chwytać się tylko zdania, a Jezus powiedział to, a gdzie indziej tamto powiedział, a więc sobie może zaprzecza, tylko wyjaśniać, próbować zrozumieć Pismo zgodnie z intencją, z jaką ono zostało napisane. Czy to, że Jezus nie kazał zabić kobiety cudzołożnej, oznacza, że zniósł on przykazanie nie cudzołóż? Oczywiście, że nie. Ale w tej scenie pokazuje nam, że Bóg jest miłosierny i nie chce śmierci nikogo, nawet najbardziej pogubionego człowieka. Podążanie za Chrystusem, szukanie intencji, szukanie, wsłuchiwanie się w Jego serce, to jest odkrywanie w tych szatach, w tych Ewangeliach jakiegoś blasku. I to może być właśnie pewne zadanie dla nas, uczniów Chrystusa na Wielki Post. Wchodzenie z Chrystusem na górę, co jest trudne i mozolne. Szukanie intencji, szukanie tego, czego On pragnął w swoich wypowiedziach, a nie zatrzymywanie się tylko na poziomie litery. Bo litera zabija, a duch ożywia, mówi święty Paweł. A Bóg nie chce śmierci. On chce życia, chce naszego życia. I o tym życiu opowiada też scena. Nasze życie ma jaśnieć, nasze życie ma być życiem Bożym, nasze życie ma być ostatecznie przemienione i przebóstwione. Amen.